Już jestem z powrotem. Towar... Co?
Z wielkim brzuchem.
Z wielkim brzuchem, bo się najadłem na chwilę. Bo jak patrzyłem, jak mi tu znika, jak oni tu jadły.
Adam się bał, że całe ciasto mu <laughs> zjemy.
Zniknie.
Mówi, nie muszę wyłączyć, bo zjecie mi całe. Ja mówię, nie martw się, bo jeszcze jedno w kuchni <laughs> jest, to już nie mogę. A Adam jak to Adam, taki łakomczuch jest, jak chodzi o ciasto. Mama wie o tym, że Adam łakomczuch jest. I za ciasto by oddał wszystko. Jeszcze, że a sernik jest już w ogóle.
Mnie przekupicie, a właśnie takim czymś. <laughs> Oczywiście ja najpierw muszę spróbować, czy dobre, czy mi podchodzi smakowo, ale... Dobra, no to startujemy z pokazem mody. Na pierwszy rzut leci moja kurtka, kochani. Moja kurteczka, Gabi, weź ją.
Ale to się musiała się chyba ubrać nią, bo tak to ciężko pokazać.
No ale jest ciężka.
Problem. No, czekaj. Bo tutaj Adam jak zwykle.
Ty co za bardzo...
Jak ja nie lubię, jak...
Ty tak kręcisz.
<laughs> Bo nie lubię, jak ty wieszasz.
Trzeba spojrzeć.
Zawsze za to. Ja to normalnie tu wieszam.
Nie, bo ja nie lubię. Ja właśnie lubię, bo wtedy...
No fajna kurteczka. Bardzo mi się podobała. Czy Adam się podoba mi w tej kurteczce?
A najlepiej ja ją założyłem w TK Maxie.
Fajna taka.
Widzę, że Gabi stoi, nie widzi mnie. Ja tak z boku, ona stała tu, patrzyła się na te, tam jakieś wieszaki, tam na te ciuchy, a ja tak z boku tak zaszedłem, tak ją szturchnąłem. A że godzina była w pół do 11, mało ludzi, ona taka oburzona, kto tu się na nią pcha?
No, bo tak chodzę sobie po takich wieszakach, bo takie wzdłuż wieszaki są. Ja tak sobie chodzę i tak przeglądam, przeglądam i czuję, jak mi ktoś tutaj tak...
A ona tak stała, a ja tak ubrany w tą kurtkę, w czapce i tak pum.
Tak mówię, kurczę, kto to tak się...
A ja się odwracam.
I tak się nie spojrzałam na górę, tylko tak się spojrzałam i tak chciałam iść dalej, nie?
A że...
Adam jeszcze raz. Ja sobie Boniu, patrzę, a to Adam.
No, bo w takiej kurtce to ja nie mam białej kurtki.
No nie, nie masz.
To jest moja pierwsza kurteczka.
Fajna. Z kieszonkami, z takim fajnym kapturkiem.
Nie no, fajna, fajna.
Fajna jest.
Nawet jak dzieciaki szły naprzeciwko mnie, to też mnie nie poznały.
Trzeba tutaj kieszeni mają, tak, ma kieszeń.
<laughs>
Myślałam, że to ktoś inny.
No.
No to jest oczywiście z TK Maxa, to jest ta firma.
No jak nie znam takiej.
Nawet XL-ka, aż dziwne.
Aż dziwne, bo Adam XXL, aż naprawdę jeszcze potrafi się zapiąć, ma luz.
To znaczy, co? Że schudłem!
Nieprawda, bo przymierzałeś drugą XL i niestety za mała była.
Schudłem! Ale nie, i drugą przymierzałem X, ale nie, to było dobre. Przymierzyłem XXL-kę i była za mała.
Tak, za mała była, dlatego ja Adamowi zawsze twierdzę, że nie patrz na rozmiar, tylko jest kwestia przymierzenia.
To jest parodia. Na serce się patrzy, nie na rozum.
Bo też później mi się wydaje,
<laughs> Jak ktoś wie, o co chodzi.
bo każda marka ma swój inny rozmiar i ja uważam, że najlepiej jest przymierzyć.
Da.
No.
Wielokrotnie tak było, nie? Że ty przymierzałeś raz duża, raz mała.
Mhm. Dobra, teraz ty se gadaj do kamerki.
I czekaj, daj. I w jakiej cenie ona była? Chyba, czekaj, 69, ale nie ma ceny jakiej oryginalnej, bo często jest, że jest pokazana tu cena i później taka promocyjna, ale akurat tutaj nie ma.
No dobrej cenie.
A ja sobie zakupiłam.
Na razie trzymaj kamerkę, bo ja chcę się ubrać. I teraz sobie gadaj do widzów, żeby dalej subskrybowali nas.
Ach, no tak. No za chwilę.
Odwróć się, bo ja nie lubię, jak się, milion ludzi się na mnie patrzy, jak się ubieram.
<laughs> Adam nie lubi się pokazywać.
No.
Czekam, aż się Adam ubierze i dopiero zaraz pokażę wam, jak Adam wygląda. Ale bardzo fajnie, podobało mi się. Podobał mi się Adam. Zobaczymy. No, gotowi? Do biegu? Start, mogę pokazać się? <laughs>
Pokazuj. Oczywiście, wiadomo, no góra odpada, no nie? Ale tu, patrzcie.
Tak, fajna jest.
Jest to nie do poznania, wiecie.
A weź się odwróć się z bokiem, z tyłu.
Nie lubię się odwracać do widzów.
Fajna jest. <laughs> Adam tutaj taki muskularny, taki wiecie, <laughs> taki misio, <laughs> ale jest do kogo się przytulić.
Misio.
<laughs>
No, przynajmniej nie czuć kości. Oczywiście ja się zapnę, nie jest to, że się nie zapnę.
No.
Tylko ja tak do takich długich to ja też nie jestem przyzwyczajony.
No bo ty zawsze przeważnie krótkie nosisz.
Znaczy nie aż takie krótkie, no ale nie aż takie długie znów.
A u nas też takich, w sumie takich zim nie ma jak to w Polsce. Tutaj są te zimy takie delikatne,
Ja się tu.
ale warto mieć taką jedną kurtkę, taką cieplejszą.
Ja się tutaj. I najlepsze, że ja tu jeszcze mam...
O, i luz jeszcze masz.
No luz mam.
No.
Ja czuję.
A ty sweterków i tak takich grubych nie nosisz. Ja też nie. Mam chyba z dwa i... <laughs>
Światło zgasło. Ale kurtka jest super. Ja jeszcze mam problem z kurtkami, bo teraz nie wiem jakim cudem robią rękawy tak wąskie, że ja nawet... Ja teraz mam z krótkim rękawkiem i ja tylko będę z krótkim rękawkiem nosił, bo...
To ja mam taką czarną kurtkę, to też... Ja przeważnie noszę 3/4 bluzki, nie noszę na długi rękaw. Nie wiem czemu nie lubię. Tylko 3/4, jak zauważyliście. Mam jakieś tam chyba z 3 takie czy 4 takie bluzki z długim rękawem, ale przeważnie 3/4 jakoś tak. Te długie rękawy mnie drażnią.
Ja nie wiem, czy ja mam takie szerokie te ręce, czy co.
<laughs> A kurtki mam zawsze ciepłe, więc nawet jak ubieram krótki rękawek i kurtka, nie marznę nic. Już kilka lat tak chodzę i kwestia zależy jaka kurtka ciepła.
Ja w Oliverze mam kurtki i one są dla mnie akurat.
Akurat.
I jest XXL i taka mi pasuje.
Mhm.
A inne firmy to ja muszę przymierzyć, zobaczyć. I dużo jest tak, że po prostu może jest duża, ja się zmieszczę, ale mi rękawy nie wchodzą. Ręce w rękawy. Po prostu jakbym miał leginsy na <laughs> rękach.
Mamo, to tylko Mikołaja.
Możesz, bo tutaj jesteś taki, wiesz, misio.
Teraz nie misio, jestem dobrze zbudowany.
Dobra, teraz Gabi ma z Marco Polo.
Taka w środku, tak wygląda.
W środku, od środka.
Od środka,
Chodź tu bliżej, bo ty weszłaś tam, gdzie największy cień.
z takim materiałem fajnym tutaj.
Bez kożuszka ma.
Bez kożuszka, bo ja nie chciałam z kożuszkiem. Z takim dużym, dużym kapturem.
Ale powiedz, jak to było. Weszłaś.
A czy nie? No bo... <laughs>
Weszłaś do TK Maxa i żadnych kurtek nie było. Była ta jedyna.
Tak, to prawda. Ja w ogóle nie zamierzałam kupić kurtki, bo ja mam kurtkę i dwie mam kurtki i uważałam, że mi wystarczy i nie planowałam za nic żadnej kurtki. My tylko chcieliśmy właśnie, żeby Waneska sobie popatrzyła, co, żeby Mikołaj przyniósł. No i dla Amelki, a ja to tak raczej nie.
Mhm.
Ale wchodząc do TK Maxa, Adaś, ty gdzie poszłeś?
I to jest właśnie nieplanowane zakupy. I zawsze są...
Gdzie ty poszłeś, że cię nie było?
No też poszedłem sobie szukać i właśnie znalazłem to.
A ty poszłeś na swoje.
No.
A ja właśnie, a Waneska chyba na dziecięce poszła. Ja tak przechodziłam przez te kurtki i tak jakoś tak, jak już się te kurtki kończyły, tak stanęłam, tak się spojrzałam na tą kurtkę. I tak, kurczę, jakaś taka fajna. A może tylko tak tylko przymierzę. <laughs> Jak przymierzyłam, to tak zostało.
Za przymierzanie się nie płaci, więc...
I tak zostało.
No.
Nie szukałam tej kurtki, zatrzymałam się akurat przy tej kurtce i tak się spojrzałam. Bo akurat ta alejka się już kończyła. Fajna jest.
I to nie jest taka typowa zimne białe. To jest takie ale kremowe.
Nie, to jest taki...
Ta moja też nie jest taka, nie jest biała.
No nie, nie, to nie jest taki krem biały, tylko taka kremowa.
Nie, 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 nie. Nie, nie jest taka zimna, zimna biel.
Ale rzeczywiście ona taka wielka, czuje się taka trochę puszysta <laughs> w tej kurtce. Ale fajna jest, bardzo mi się podobała. Długa, no kiedyś jakbym pomyślała, że ja długą kurtkę ubiorę w życiu.
Mm.
Ja zawsze tylko krótkie.
Gdzie masz cenę? Co chyba masz?
A tutaj.
No i ona oczywiście jest o wiele droższa, dwa razy tyle jak moja.
No ale z ilu?
No z 350. Tu jest 350. Na 130.
No. To jednak nie powiedzcie, że nie była warta, tym bardziej, że jak ja kurtkę kupuję, to nie kupuję na rok, tylko na kilka lat już sobie chodzę w tej kurtce. No i jak się zapnę, to też taka cieplutka.
Ja mam dużo kurtek takich przejściowych, takich jak teraz jest taka pora, 10 stopni, 8, ale takich to nie miałem, ale tamta jakoś już taka, nie wiem, już mi się znudziła, bo taka jaskrawy kolor miała.
Taka zielona. Ale jakby coś jeszcze w góry od biedy, to jeszcze się nadaje, bo nie była brzydka, ładna kurtka.
No i... Ale to też się nadaje w góry. No i mam w końcu normalną kurtkę, a podobno śniegi idą. W Polsce prawie całą Polskę zasypało już.
Tak.
I jeszcze jeden. Teraz tam pójdziemy, bo tam jeszcze Waneska Playmobil ma, ale...
A. Wanesce zakupiliśmy takie na wiosnę buciki, już jedne kupiliśmy jej. Jak byliśmy też chyba w Frankfurcie byliśmy, czy w Köln, już nie pamiętam.
Mhm. Właśnie, nie, we Frankfurcie chyba.
Chyba tak. No i teraz ten...
Tylko jeszcze nie oglądaliście tego filmu i będziecie chyba oglądać w przyszłym roku dopiero.
A, no tak. No i teraz zakupiliśmy takie buciki jej na wiosnę i Waneska.
Nas
Bardzo...
Akurat Adam wyszukał je.
Zawiązywane, no fajne. I cena 32 euro, więc warto było naprawdę zakupić i na wiosnę już, żeby dziecko miało. Nie na ostatnią chwilę.
Mama,
Często tak robimy, nie?
No.
tu są te.
Tak, takie srebrne.
Ma duży chrom.
Mhm. Taki chrom.
Ma duży jeszcze za ten, chyba z centymetr.
A czy nie duży, no centymetr, ale spokojnie.
Z centymetr. I akurat na wiosnę będzie miała idealna.
Mhm. Idealne. I tak jest, że przeważnie jak coś nam się w oko rzuci, to... Jeszcze pokażę wam.
Vanessa uciekła.
Kupiliśmy jej
Z tej serii.
takiego, a zobaczcie, jaka cena.
No.
I jeszcze kupiliśmy jej dwa Playmobile w TK Maxie, takie duże.
Bo byliśmy gdzie? U nas, w Bochum.
U nas. I tak, i z tej serii, co teraz przyniesie.
My teraz cicho gadamy, bo Waneska nic nie wie.
I z tej samej serii. Nie? I z tej <laughs> I z tej samej serii, tylko taki większy Playmobil, bo jej się bardzo podobało, a ona była na religii, to Adam jeszcze zdąży szybko do auta schować.
No, mów. Ja patrzę, a ty mów. No. No. Ja zaraz tu wstawię zdjęcie, a później zrobię zdjęcie i tu wstawię.
<laughs> Ja naprawdę polecam taką opcję w przypadku naszym, bo często jest tak, że wiecie, dzieci idą do sklepu i słuchajcie, i ty też słuchaj.
Sprawdza się. Kawa mi styknie! <laughs> Dobra, słucham, dobra. Ja będę jeszcze przy montowaniu słuchał.
<laughs> Dziecko wchodzi do sklepu, jest multum zabawek i Waneska stoi, ona ma wybrać zabawkę.
Kurde, jak teraz jak jasno u nas w pokoju.
I ona nie wie, raczej, że wybrać. Ona tak, to jej się podoba, tam jej się podoba, wszystko ona by chciała, wszystko. A właśnie teraz jak my tak robimy na ten, to Waneska właśnie chodzi i to tak, tak, zdjęcie i to jest najlepsza opcja, że wtedy Mikołaj wie, co przynieść, nie Waneska?
Co jej się podoba, ja zdjęcie i robię.
I naprawdę taką wersję polecam.
A dziecko wie, że coś z tych będzie miało, bo oczywiście nie wszystko się kupi.
Tak, tylko wybrane rzeczy, bo no niestety wszystkiego Mikołaj no nie da rady przynieść, bo by musiał naprawdę mieć worek pieniędzy, <laughs>
Jak
Jak ostatnio z wózkiem aż przyjechał.
nie?
od pen.
No, <laughs> dużo było, nie? Ale to też były też to czasami takie robimy, jakieś takie śmieszne, jakieś takie zabawne, mała rzecz na przykład, żeby to też było zabawnie, że nie tylko te święta, że to muszą być duże prezenty, ładne prezenty, czasami skromne, a śmieszne.
Duży karton, a w środku... Mów po polsku, dla jaj też się No.
<laughs> Dla jaj nawet. My też kiedyś tak robiliśmy, jak mieszkaliśmy w Warszawie tam z mamą i z Arturem.
No.
Też tak robiliśmy, to też fajnie było, bo było naprawdę kupę śmiechu w dniu Wigilii.
No, było takie.
Tak, Waneska? No nic, a ja piję kawę, a ty pokażesz swoje.
To idziemy do twojego pokoju.
Da ist
Tylko niech Amelia zamilknie z telewizorem. Telewizor zamilk. Stop, telewizor. Dobra, i gdzie to jest?
Ej!
Tutaj, ten Playmobil.
Tam śpi królewna Leniuch. Królewna Leniuch. A pamiętacie naszego kampera, którego kupiliśmy? <laughs> Ale wam powiem, że taka oglądalność była, że se kampera kupiliśmy. <laughs> Ale ja się śmiałem. Mówię, a zaszaleję. Patrzcie, nawet ma takie cudo. Pamiętasz, Gabi?
Aha.
Miniaturkę jeszcze udało mi się zrobić fajną.
Bo ty specjalnie mówisz, o, zrobimy dla jaj, że kampera kupiliśmy, nie?
No już, nam tam ogólnie chodzi w głowie, ale
A czy chodzi kamper, ale kamper w Polsce on jest tańszy w utrzymaniu i tańszy w kupnie. Bo tu jak chodzi w Niemczech, to jest drogie utrzymanie i żeby kupić tak samo, także tutaj bardziej się opłaca przyczepę.
jest drogi. Przyczepa, no.
Tak, no niestety.
Ale to inny temat na razie to.
No właśnie, szybko wychodzicie co oglądać.
No, a oczywiście Beluś jak zwykle.
Na pierwszym miejscu.
Dobra. I to jest z nowej serii. Nie macie pudełka już, czy masz?
W śmietniku.
Jest, chyba śmieci.
W śmieciach. No. Ja zawsze jak pamiętam takie pudełka, to się chowało, trzymało. Powinno się trzymać i wsypywać sobie to.
Nie, ona ma specjalne pojemniczki, Adaś.
Czekaj, dlaczego włos tak ciemno jest? Słońce niby świeci. O, i to w tym pojemniczku były te postacie, które są tu.
Jest wąż.
I to jest tej serii, jak to się czyta? Ayuma?
No skąd mogę to wiedzieć?
Ayuma.
A Juma, nie wiem.
Nie wiem, Pele mówi. I tego tutaj w Niemczech nie ma tej serii.
No nie.
No i za 7 euro Waneska sobie wczoraj kupiła.
I to też fajnie jest, że w TK Maxie to te ceny niedrogie, że one naprawdę w dobrych cenach są, bo w cenach normalnych to one drożej kosztują.
Jana... Nie. Mhm.
Dlatego my
100% 20 euro by to kosztowało.
i lubimy dlatego w TK Maxie chodzić i wyszukiwać.
A, i to jeszcze jest, można zobaczyć, to na YouTube jest.
Mhm.
Nie, my tego <laughs> akurat nie widzieliśmy, tylko tu na Vanessa się to spodoba.
Tam duże takie były, to one kosztowały chyba z 30, z 70, nie?
Mhm. No, 80 na 30.
Dlatego naprawdę, tak, cena naprawdę przystępna.
No i Waneska jej się podobała w ogóle ta seria. Też zażyczyła sobie tak, żeby tam jakieś tam któreś zestawy do tego.
Coś nowego.
Będzie miała nowy zestaw. Dobra.
Bo tak to się bawi tymi różnymi innymi zestawami, którymi dostała.
No i to jest właśnie jej królestwo.
Tak, fajnie, bo pokupowałam Vanessę, bo jak wiecie, Vaneska tutaj miała taki cały rządzik.
Demolujesz jej całą pracę.
Przepraszam, Vanessa.
Jak przechodzisz przez płot, jak przechodzisz przez płot, ty mądra, to potrzeba nogę podnieść, a nie kopać.
Wybaczysz mamie. Wybaczysz mamie? Wybaczę. Ale Vaneska mi wybacza. Ale Vaneska mi wybacza. Jak wiecie, Vaneska miała tutaj wcześniej.
Przed świętami dzieci bardzo wybaczają. To.
<laughs> Chyba najbardziej kochają.
Wiesz, no. Grudzień jest najlepszy, prawda? Prawda? Prawda?
Tutaj dzieciaki miały taki kącik taki zabaw, czy Vaneska miała. I kupiłam, Vanessę zakupiłam, bo to wiecie o tym, że tu się troszkę pozmieniało w tym pokoju.
Przez tą trochę starszą.
No, bo starsza chciała już mieć taki pokoik młodzieżowy, no to co, trzeba było wymyśleć. Ta ma 8, ta ma 15. I trzeba wymyślić taki pokój, żeby i jedna była zadowolona strona, i druga strona była zadowolona. I uważam, że to chyba super opcja jest. Vanessy pozbyłam się tych szafeczek. Zakupiłam takie pojemniczki.
No i bardziej się taki młodzieżowy zrobił pokój, bo kupiliśmy taką toaletkę z biurkiem, można powiedzieć.
Tak. Z biurkiem, bo tutaj Waneska ma swoją taką matę tutaj z boku.
Z boku.
Jak na przykład chce bastlować, czy chce coś robić, to kładzie tutaj, żeby Amelce nie zniszczyć biurka.
Jest światełko nawet.
Adam domontował światełko. Ma swoje tutaj, zobaczcie.
Ej, nie otwieraj mi tam!
<laughs> Co nie ma? Wszyscy będą widzieć.
Ale zobaczcie, jaka Amelka ma pięknie
Mama!
Układane.
poukładane. Pięknie, maseczki różne.
I to dziewczyna 15-letnia. W styczniu będzie miała 16.
Tak. Pokupywała takie wszystkie pojemniczki.
Już wie, jak mieć porządek.
Plus tutaj sobie tak zrobiła, naprawdę ładnie. A plus tutaj to Waneska ma wiecie, Playmobila i
Mama,
Od razu widzicie bałagan, no nie?
takie różne rzeczy. No ale to inaczej nie idzie z Playmobilem poukładać. Tu jest dla Waneski do szkoły, nie
Robię.
nie, nie otwieraj, nie otwieraj.
pokazuję. Plus tutaj ma fajne takie do segregatora masz, nie Waneska? Tylko nie wiem, czy masz to poukładane.
No, poukładane.
Tak, zobaczcie, super. I ma na przykład tutaj kredki z takimi pojemniczkami.
Ale od kogo się uczy?
Od Amelki.
Nie od mamy.
Od mamy.
Nie.
<laughs>
Mama chodzi i niszczy ci o całe ogrodzenie.
A nie wiedziałam, co z tymi zabawkami porobić. Więc takie koszyczki fajne, bo Waneska bierze ten koszyczek, bawi się, wrzuca, odkłada, tylko jeszcze muszę dwa zakupić, bo jeszcze tutaj ma trochę bałaganu, żeby to wszystko w pojemniki powrzucać.
I wszystko później wrzuca.
Bo tutaj dwie półeczki to są z książkami. Plus fajnie ta szafa jest. Powiem, polecam tę szafę.
No nie otwieraj wszystkiego, mama.
Tutaj ma Waneska, ma tak, tutaj wszystkie, ale nie Playmobila, ma tu zabawki.
Nie marudź.
Zamykamy pluszaki. Zamykamy. Zobaczcie, nic nie widać. Także naprawdę, kurczę, fajna, fajna szafa, nie?
No i co? Na tym wszystko chyba.
Chyba ta, tam kostki kupiłeś chyba do lodu. Takie do łyski chyba, nie?
A i moja kurtka chcieliś pokazać.
A, ale to ja nie wiem, gdzie ty kurtkę masz.
To jest.
A. A no właśnie, bo to w sumie pojechaliśmy po Amelki kurtkę, nie?
No. I kupiłaś mi skarpetki.
Ach, skarpetki świąteczne wybrałaś sobie, nie?
Świąteczna.
Taką Amelka zakupiła sobie.
Bardzo fajna.
No dzisiaj była w kościele w niej nawet. Wiesz. Przetestowała. Nie jest gruba, a ciepła.
Cieplutka. Nie, nie jest gruba, ale jest cieplutka. Najważniejsze, że dziecko...
Mamy cieplutkie kieszenie.
Myślałam, że to jest zamek, ale nie.
Nie. No.
Najważniejsze, że się dziecku podobało.
Czekaj, czekaj, zobaczę, co będzie prawo.
I to wszystko.
Bubuś, co tam?
No więc, a kurteczka też w dobrej cenie była.
A i Z 80 na 200, z 200 na 80.
Nie, najpierw z 200. Nie, z 220 na 80, a
80.
Na połowę.
później na 60. No, 63% taniej.
Przy kasie. Tak, przy kasie Amelka musiała szybko zainstalować taką aplikację, gdzie 25% dostaliśmy zniżki.
Aplikacja jako. Ale ona była kupiona nie w TK Maxxie, tylko w Zalando Outlet.
Nie, nie, Zalando. Tak, w Zalando, w Düsseldorfie.
W Düsseldorfie.
I 25% to wyszło nas 60 euro.
Za darmo.
20 euro.
Tak, więc naprawdę super oferta. Jesteśmy zadowoleni. I pojechaliśmy
I za te 20 euro pojechaliśmy na kebaba.
kebaba. I tak zabrakło, bo zapłaciłam 35. <laughs>
Bo wam się frytek zachciało.
Ci dałam frytek.
Ale to wszystko zobaczycie zaraz. Jak to wczoraj był dzień.
Ale duża porcja, naprawdę tych frytek. Amelka zamówiła tego kebaba, też za dużego. Adam musiał dojadać.
No.
Jednak powinna zamówić te mini, ale tak.
Mini, bo są tam trzy rodzaje. Mini, średni i duży. Wiecie co? Nie odchodzicie jeszcze od nas, bo co? Przełączamy się na wczorajszy dzień.
A lot of been through a lot of
No tak.
Więc my się z wami żegnamy, ale wy zostajecie.
things are not the same as they were a year ago.
Na razie. Miłego oglądania.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never.